Ja wiem, że już za chwileczkę, już za momencik będzie premiera czwartego odcinka Rodu Smoka, a ja Wam tutaj prezentuję moją opinię dopiero o odcinku trzecim. No ale tak się składa, że o ile obejrzę niemalże od razu po premierze, to okazja, by nagrywać zwykle mam raz w tygodniu i nie jest to wtorek. Zatem moja opinia, moje pierwsze wrażenia po obejrzeniu trzeciego odcinka Rodu Smoka. Zapraszam serdecznie. Jaka jest zatem moja opinia o tym trzecim odcinku? Kto jedynie słucha nie ogląda, to właśnie machnąłem ręką na zasadzie 50-50, już tłumaczę. Otóż z jednej strony tak, mamy coraz więcej scen i sytuacji, których chcę tu jak najwięcej. Czyli takich, które są scenami akcji. Podkreślam to wielokrotnie, za każdym razem nie chodzi mi o wielkie bitwy i wielkie pojedynki, tylko o to, żeby nareszcie pionki rozstawiane nieustannie przez cały pierwszy sezon i okazuje się że już trzeci odcinek drugiego sezonu, rozstawiane są i rozstawiane i rozstawiane, i wszyscy wciąż się zastanawiają, czy my mamy tą wojnę, czy jej właściwie nie mamy, choć de facto mamy ją już cały Czas. No więc coraz więcej pojawia się scen, które pokazują, że no jak nareszcie ci gracze zaczynają wykonywać w filmie jakieś ruchy na tej planszy, a nie tylko zastanawiają się, to zaczynamy grać, czy nie zaczynamy. Z drugiej jednej strony, właśnie to, co powiedziałem, wciąż jest mnóstwo scen i wątków, które pokazują nam, że jesteśmy wciąż w blokach startowych i właściwie to mięsko, na które czekamy, wciąż nie jest nam dostarczane. Tradycyjnie, jak zwykle. Nie oglądam zapowiedzi kolejnych odcinków, więc ponownie powiem Wam, mam nadzieję, że w tym czwartym to w końcu zacznie się dziać. To powiedziawszy, w dużym skrócie, ee, tak... To wciąż jest serial, który chcę oglądać, każdy kolejny odcinek chcę obejrzeć więcej, aczkolwiek zaczynają mnie drażnić niektóre sceny i niektóre wątki, co do których nie wiem naprawdę po co, póki co są wprowadzane. Nie podoba mi się maniera, generalnie, wątków, które są nam zajawiane już od pierwszego odcinka. Mamy jakichś bohaterów, zakładam, gdzieś tak w tych portach, nie zakładam, tak jest. W portach na południu, tej strony, strony czarnych, tych, którzy wspomagają Renyre, i mamy jakichś bohaterów, których nie znam, ich rodzinę, której nie znam, rozmawiają ze sobą. Dlaczego? Po co? Kim są? W każdym odcinku mamy co najmniej jedną scenę z tymi bohaterami, i nie rozumiem koncepcji stawiania tego, rozciągania tego. Ja zakładam optymistycznie, że to są bohaterowie, którzy będą mieli jakąś rolę do odegrania w przyszłości. Ale dalej pomysł na to, żeby ich tak powoli wprowadzać scenami, które niczego nie wnoszą do. są mdłe, nijakie i takie stoją i gadają o pogodzie. No, będzie padać, a może nie będzie padać. Patrz, jakie chmury, ale może wiatr przewieje. Bo do tego się właściwie można. mogą sprowadzić te ich wzajemne dyskusje, które nie wnoszą niczego do intrygi i do wydarzeń w całym West Westeros. E Zdecydowanie bardziej bym wolał, żeby po prostu te postacie pojawiły się wtedy, kiedy będą miały jakąś rolę do odegrania. Tymczasem takie wątki są co najmniej dwa, mdłe, nijakie i niezrozumiale dla mnie rozciągane i wstawione niepotrzebnie. Dalej uważam, powtórzę się. Do konkretów, jak już ta postać ma się pojawić, to niech ona pojawi się w ramach jakichś działań, a nie zajawki. Teraz stawiamy wam postać, która być może za 3 czy 4 odcinki, a może z sezony, będzie miała coś ważnego do powiedzenia. No nie. Z drugiej strony, jak już dostajemy te konkretne działania, których tak oczekiwałem, to jest naprawdę, naprawdę fajnie. Demon, który nam uciekł, czy też pojechał na misję, ze swoim smokiem, przekształca nam się tutaj w Witchera, w Są takie sceny, słuchajcie, że Dymon samotnie, demon do, doleciał do Harrenhal, zsiadł ze swojego smoka. I z mieczem idzie po ruinach tego gigantycznego największego zamku, twierzy Westeros i pada. I jest noc, księżycowa bardzo, więc jaśniutko i mrok. I macie tylko wrażenie, że zaraz pojawi się jakaś, jakaś strzyga za rogiem i będzie cięcie. No bo te długie białe włosy, słuchajcie, długi miecz w rękach, przygotowanie do walki. No, no nie dziwię się, że w internecie pojawiło się mnóstwo nawiązań do Wiedźmina. Właśnie z tych konkretnych scen świetnie zresztą zrealizowanych, nakręconych naprawdę w klimacie. Tylko co to ma wspólnego z historią konfliktu między czarnymi a zielonymi, samo przybycie do Emona tam? Tak, to, że on ten zamek mniej lub bardziej próbuje przejąć, tak, to ma sens, ale ta długa, jak na cały odcinek, stawka, kiedy on siada ze swojego smoka i, kr i idzie, i idzie, i niebezpieczeństwo, i co się stanie, była moim zdaniem, niepotrzebna spokojnie, można było to wyciąć, choć to było ładne dla oka i wciągające w tym znaczeniu, że u, no tak, emocje. Ale nie mające znaczenia dla całości serialu. Fajna była scena, kiedy zieloni w końcu postanowili wykonać jakieś działania i nasz ser przystojny, postać dla mnie, postać tragiczna, dla wielu największy złoli przeciwnik moralności w tym serialu, ser Cole, jeśli dobrze pamiętam, rusza w końcu do nadrzecza, tak, za, za rzeczę, do rzeczy, do rzeczy. bardzo przepraszam, do dorzecza z oddziałem. No i nagle spotykają smoka i tu jest akcja, tu jest fajnie, przy okazji jest pokazany taki konflikt między nim a e, bratem Alice, też to jest fajnie przedstawione i to się zakładam będzie rozwijało, ten tam nieuchronny konflikt osobowościowy, to są takie elementy, dla których chcę oglądać ten serial. E, nareszcie też otrzymujemy Jakiś tam finał, rozwiązanie tego, co najbardziej mnie drażniło w całego pierwszego sezonu, czyli tej kuriozalnej pomyłki, która de facto przyczyniła się do tego, że cały ten konflikt wybuchł. Powtarzałem to już przy każdym kolejnym materiale moim, że nienawidzę takich rozwiązań fabularnych, chyba że jest to komedia pomyłek, lub no ewentualnie serial brazylijski, jakiś tasiemiec brazylijski, czy wenezuelski, whatever, że cała fabuła napędzana jest przez to, że ktoś coś źle zrozumiał. No, nienawidzę takich rozwiązań fabularnych. Jeśli Martin tak to rozwiązał, to to jest dla mnie krytyńskie i swojego zdania nie zmienię. Tutaj zaś. Zakładam, że oglądaliście pierwszy sezon, więc wiecie, że właściwie cały ten konflikt polega na tym, że Alice źle zrozumiała ostatnie słowa z umierającego męża i myślała, że mąż zmienił zdanie i to nie Renera, a syn y, Alice ma rządzić, ma zasiąść na żelaznym tronie. Nareszcie dostajemy na koniec tego trzeciego odcinka rozmowę między Alice a Renero, troszkę naciąganą, ale tu mi w sensie jak do niej doszło, ale okej, okay, tak przyjmuję. Mocno mu to nie, mi nie zgrzytało, w której wyjaśniają sobie tą pomyłkę i ja pomyślałem, no, nareszcie. Z drugiej jednak strony to nie tak, że oczekiwałem, że dziewczyny się dogadają i okaże się, że pomyłka i nie będzie żadnego konfliktu. Wiem doskonale, że te trybiki wojenne zostały już poruszone. Wszyscy chcą tego konfliktu, i po stronie zielonych jest cała mastwa, cała masa, szlachty, możnowładców i tak dalej, które po prostu nóżkami przebierają, kiedy w końcu będą mogły ruszyć na wojnę. I po stronie czarnych jest dokładnie tak samo. Więc nawet gdyby teraz Ali wystąpiła publicznie, powiedziała wam, sorry, źle zrozumiałam, Egon nie powinien być władcą Renyra, choć na żelazny tron, to by to nie zadziałało, to by nie miało sensu. Więc z jednej strony cieszę się, że serial dalej nie udaje, że to nie było krytyńskie rozwiązanie. Było, choć tak jak mówię, nie wiem czy Martina, czy twórców serialu. Z drugiej strony doskonale to rozumiem i to pasuje do tego tragizmu, jak już sobie to wyjaśniły, to to pasuje do tragizmu tej historii, że tu już odwrotu nie ma. Bo koła zamachowe historii już toczą i mielą poszczególne osoby. Już mieliśmy pierwszą bitwę, choć jej nie mieliśmy, bo na początku dostajemy takie starcie regionalne, dwóch rodów, o których wiemy, że tak naprawdę nienawidzą się od tysięcy lat, nikt nie pamięta właściwie kto zaczął. Godzili się płonąć wielokrotnie i znowu się kłócili, w dorzeczu zresztą. No i moim zdaniem, choć część osób krytykuje to, że nie dostaliśmy bitwy, to mi się akurat to rozwiązanie fabularne spodobało, a właściwie montażowe czy reżyserskie. Że dostajemy starcie takie słowne, kilku osób po jednej, po drugiej stronie, i nagle zbliżenie na jednego z bohaterów tej utarczki słowno-rękoczynowej, tego, że potem zbliżenie tej twarzy, a potem ta twarz leży już w błocie, bo okazuje się, że mieliśmy w pobliżu wielką bitwę pomiędzy tymi rodami, więc ten postać nie żyje. Oczywiście, czepiając się, mógłbym uznać, że jakby, kiedy dostajemy już odjazd kamery i szerszy, szersze spojrzenie na to pole bitwy, to wygląda to pole bitwy kuriozalnie. Czemu te ci bohaterowie, te, ci, te trupy leżą na stosach? Tam nie było, wiecie, zamkniętej przestrzeni. Nie działo się to w twierdzy. Czy też jak w przypadku... Bitwy Benkartów, to nie była ści ściśnięte szeregi, tylko to było dużo przestrzeni. Dlaczego więc trupy w tak ogromnej ilości miałyby leżeć jednym, drugim? Nikt by nie walczył w ten sposób. Jeśli leży pod moją ręką, pod moimi nogami trup, to ja się przesuwam, walczę w innym miejscu, żeby mieć oparcie, móc swobodnie manewrować i tak dalej, i tak dalej. Więc trupów mogło być równie dużo, ale nie skomasowanych w jednym miejscu, tylko wiecie, rozrzuconych po całej tej szerokiej przestrzeni. To jest czepianie się, ale szczególnie, ale to mnie drażni takie, takie elementy, tak? I czepiam się, bo. Generalnie ten serial ma problem od początku twórcy, średnio przywiązują wagę do szczegółów dotyczących ruchów strategicznych, wykorzystywania wojsk i tak dalej. U Martyna, jak czytałem, tego nie zauważyłem, może Martin nie zagłębiał się mocno w te szczegóły, ale tutaj razi mnie, niemalże od początku, od początku tego serialu, nie tylko drugi, sezon, wróć od początku całości Grotron, bo zapomniałem, że właściwie ja teraz się troszkę odnoszę w swojej głowie do samej do, do serii GroTron. Że zawsze był ten problem z pokazywaniem konfliktów. Zawsze śmieszy mnie to, jak widzimy gdzieś z, z o, lotu ptaka armię koczącą bez taborów, z żołnierzami, którzy mają na, u, u, ubrane na siebie zbroje, i oni ruszają do marszu w pełnych zbrojach, czy rycerze i tak dalej. Sensu to nie ma kuriozalne, to jest i w szeregach idący żołnierze. Nie, wojsko tak nie podróżuje. Armia mająca przejść dziesiątki, trzetki mil, nie w ten sposób podróżuje. Nie tak podróżują rycerze. Potem już te. O, znęcałbym się. Nie tylko nad rodem smoka, ale nad gro o tron. To powiedziawszy, zawsze są to sceny emocjonalne i szybciej bije serca. Ach, nareszcie, akcja, żołnierze ruszają do boju, a jeszcze nam się teraz Sir Cole ładnie ogolił, ładnie obciął, kurde no. Jeszcze bardziej mu kibicuje. Ja wiem, że to jest póki co zło tego serialu, ale dla mnie to jest wciąż postać tragiczna, a jeszcze tak fajnie się obciął. żałowałbym, gdyby zginął. Nie wiem, jak będzie książek, nie czytałem. E, zatem w podsumowaniu, no wydaje mi się, że teraz już w końcu, nareszcie, coś się będzie dziać w tym serialu. Przy nieustannie powtarzanym przeze mnie jak mantra stwierdzeniu, że ja uwielbiam te gry słowne. To, Że tam atmosferę w tych czasie tych rozmów, czy spotkań TTT, czy monologów, nawet, czy właśnie spotkań, w dwie, trzy osoby, że można tą atmosferę kroić nożem. Ta wieloznaczność sytuacji, czy choćby decyzja e, o tym z wcześniejszego odcinka, która mi się też bardzo podoba, zapomniałem o tym, że e, High Tower, to High Tower nie jest już namiestnikiem i teraz Sir Cole jest namiestnikiem, też niezły zakręt, fabularny. Wszystkie te sceny. Rozmów są świetnie zagrane właśnie z podwójnymi znaczeniami. Czasami bardzo bezpośrednio co jest odświeżające właśnie przy tym nieostannych podwójnych znaczeniach. Yy, więc to super, ale nie cały czas i non stop. To musi być, to był jednym z głównych zarzutów moich wobec pierwszego sezonu. Musi to być okraszane tymi scenami akcji tego, że coś się dzieje, że te pionki nie tylko stoją i nic nie robią. Określając całość jako jedną wielką szechownicę w grze o Tron. choć tytuł. Trochę innym. Okej. Okay. W podsumowaniu wciąż jest bardzo dobrze. Ja się świetnie bawię chcę kolejne odcinki, ale coraz bardziej widzę elementy, które mnie tutaj drażnią. Mam nadzieję, że będzie ich mniej albo że w końcu z nich zrezygnujemy, bo coś się zacznie dziać. To wszystko z mojej strony zapraszam na inne materiały na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!